Dzień dobry, ja nazywam się Marek Loos, jestem redaktorem naczelnym czasopisma Transport Manager i zapraszam Państwa serdecznie na naszą konferencję Transport 4.0 Summit, która odbędzie się w Warszawie w hotelu Focus Premium 26 kwietnia. Będziemy rozmawiali o cyfrowej rewolucji w transporcie drogowym, która jest faktem, o rozwiązaniach typu Estimated Time of Arrival, o rozwiązaniach typu wizualizacja zarówno ładunków, jak i pojazdów, które nabierają szczególnego znaczenia w dobie szalejących cen przeróżnych usług świadczonych firmom transportowym oraz cen paliw. Proszę Państwa, systemy informatyczne, systemy cyfrowe pozwalają te koszty znacznie obniżyć i między innymi o tym będziemy rozmawiali na naszej konferencji Transport Managera.